Każdego roku zaraz po północy dzieje się coś magicznego. Ludzie, którzy przez ostatnie 12 miesięcy nie odkurzyli hantli, nagle zapisują się na siłownię. Firmy, które planowanie strategii odkładały na jutro, otwierają nowe kalendarze. Dlaczego tak się dzieje? Oto teoria. Nowy rok to jak wielki przycisk reset. I wiecie co? To wcale nie jest złe. Nowy rok naprawdę daje nam unikalną dawkę motywacji.
Problem polega na tym, że bez odpowiednich narzędzi motywacja wyparuje szybciej niż szampan po północy. Dlaczego nowy rok to idealny czas dla Twojej firmy?
Bo czujemy, że wszystko jest możliwe. To jak nowa karta, czysta, pachnąca i gotowa do zapisania sukcesu.
My wiemy, że planowanie bez konkretów to jak obiecanie sobie, że
Od stycznia przestaniesz jeść czekoladę. Piękne w teorii, ale trudne w praktyce. Dlatego pomagamy firmom zamienić wielkie plany
w konkretne kroki. Pomagamy utrzymać noworoczną motywację na dłużej.
Z nami Twoje postanowienia firmowe przestaną być tylko pustymi deklaracjami, a plany zamienisz w konkrety. Zyskasz narzędzia, które pozwolą Ci zacząć rok od sukcesów.
Nie czekaj, aż motywacja wyparuje. Razem zadbamy o to, by ten rok był pełen osiągnięć.
Bo nowy rok to świetny czas, by zacząć robić to, o czym mówisz od zeszłego stycznia.